Wielkie strażackie święto. Z tej okazji składamy życzenia z buzią uśmiechniętą. Jak Wojtek został strażakiem, to nasza lektura. A pan też Czesław Janczarski mieszkał tutaj, u nas. Wzorem Wojtka chcemy zostać strażakami, by nieść pomoc w pożarach poszkodowanym. Najpierw podziękowania za przyjazd z uczniami. Wiemy, że was zawsze oddanych przyjaciół mamy. Pomóż dzieciom przetrwać zimę, to nasze wspólne dzieło, które innych do darów serca skłoniło. Dzięki waszej pomocy i bezinteresowności na wielu dziecięcych twarzach uśmiech gości. Dziękujemy za zaproszenia do remizy w Kurowie, za praktyczne lekcje z ochrony przeciwpożarowej. Mówicie nam, jak groźny jest ogień, że nie wszystko gasi się wodą i że ostrożność powinna być modą. W dniu jubileuszu życzymy Wam, strażacy, byście nie mieli w naszej gminie za dużo z ogniem pracy, byście mknęli do pożaru nowym samochodem bojowym, a każdy z Was był strażakiem silnym, no i zdrowym. Niech Wam święty Florian w służbie patronuje, nieście ludziom pomoc, a dziś niech każdy z Wami świętuje. Najlepsze życzenia i laurki składamy na ręce prezesa OSP w Kurowie, pana Witolda Drążkiewicza.
Chciałbym nadmienić, że wiersz jest autorstwa dzieci. Układały wiersz podczas lekcji z nauczycielami w Szkole Podstawowej w Kurowie. Szanowni Państwo, zostały skierowane do Ochotniczej Straży Pożarnej w Kurowie dwa listy gratulacyjne. Szef Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Jacek Michałowski. Szanowny Panie Wójcie, Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, serdecznie pozdrawiam uczestników i organizatorów uroczystych obchodów stulecia istnienia Ochotniczej Straży Pożarnej w Kurowie. Pragnę także przekazać najlepsze pozdrowienia całej społeczności sołectwa i gminy Kurów, dla której dzisiejsze święto jest bez wątpienia dużym przeżyciem i powodem do dumy. Zakładanie jednostek Straży Ogniowej, z których najstarsze na ziemiach polskich powstały w XIX wieku, było wyrazem społecznej samoorganizacji i solidarności. Często strażakami ochotnikami bywali najbardziej aktywni członkowie wspólnoty, najbardziej poważni gospodarze. Ludzie rozumiejący wagę publicznej służby, w sytuacji zagrożenia gotowi nieść pomoc innym. Taka była i pozostaje idea Ochotniczej Straży Pożarnej, o czym znakomicie można się przekonać właśnie w Kurowie. Stuletnie dzieje i współczesność tutejszej jednostki OSP to piękny przykład aktywności obywatelskiej mieszkańców, ich dobrej współpracy, patriotyzmu oraz Pieczołowitego pielęgnowania tradycji. Warto także docenić, że to właśnie remiza strażacka w Kurowie jest współcześnie miejscem licznych wydarzeń kulturalnych, ośrodkiem, gdzie tętni lokalne życie. Cieszy, że jubileuszowym obchodom towarzyszy wystawa historycznych pamiątek i wiele, wiele innych ciekawych spotkań i przedsięwzięć. Składam Państwu wyrazy uznania za zorganizowanie tego święta, podkreślającego Państwa poczucie wspólnoty i dumę z dorobku wielu pokoleń. Kurowskim strażakom dziękuję za pełnienie odpowiedzialnej służby dla dobra lokalnej wspólnoty. Wszystkim Państwu życzę pomyślności i dobrej zabawy. Łączę pozdrowienia, Jacek Michałowski. Kolejnym listem skierowanym drogą pocztową jest list gratulacyjny od redakcji czasopisma Strażak. Szanowny Panie Prezesie, szanowne druhny i druhowie, Ochotnicza Straż Pożarna to dziś nowoczesna i wszechstronna formacja ludzi oddanych idei bezinteresownego niesienia pomocy, która cieszy się ogromnym zaufaniem społeczeństwa. Dlatego rocznica założenia jednostki to wielkie i urocze wydarzenie. Nie tylko dla strażaków, ale dla całej społeczności, o której dobro i bezpieczeństwo z tak wielką pasją dbają. Wasza aktywność, poświęcenie, a także historia, którą tworzycie, są przykładem dla przyszłych pokoleń, wskazują, jak należy postępować i co tak naprawdę jest w życiu ważne. Z okazji jubileuszu stulecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Kurowie w imieniu redakcji Strażaka najserdeczniej Wam gratuluję i dziękuję za bezinteresowną, humanitarną służbę, ofiarność i troskę o wspólne dobro. Życzę dużo, dużo satysfakcji z pełnionej służby i podejmowanych inicjatyw, niegasnącego zapału w realizacji celów oraz sił do dalszej działalności, która sprawia, że życie zyskuje pełniejszy wymiar i staje się piękniejsze. Wiele powodów do radości, sukcesów oraz ludzkiej życzliwości. Podpisała redaktor naczelny czasopisma Strażak, pani Dorota Bardecka. Warszawa, 31 sierpnia 2012. Poproszę pana prezesa OSP Kurów o wygłoszenie podziękowań.
Szanowni goście, drodzy Państwo, druhny, druhowie, w imieniu swoim i wszystkich strażaków z Kurowa chciałem bardzo serdecznie podziękować za przybycie oraz za tak wspaniałą uroczystość, jaka tu dzisiaj się odbyła. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dowódca uroczystości wyda komendę. Kompania honorowa uda się do miejsca do koszarów.
Pododdziały, baczność! Do miejsca zakwaterowania! Szereg prawo! Ruch! Na dół! Marsz!
Proszę o odprowadzenie pocztów sztandarowych. Całość baczność. Na prawo zwrot. Poczty sztandarowe marsz. Szanowni Państwo, zaproszone gości zapraszamy na obiad do restauracji Bali. Własnym transportem, ewentualnie tutaj przy hali sportowej.